Cześć, z tej strony Marta Lulek i witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale YouTube. Dzisiaj mam przed sobą paczuszkę z Zielonych Kotów. Ta paczuszka była zbierana przeze mnie przez kilka dni. Jak już chciałam złożyć zamówienie, to się okazało, że jakaś rzecz uciekła mi z koszyka, bo ktoś wcześniej ją wykupił. Za to wpadło dużo super świetnych, pięknych nowości, a głównie to były kwiaty z Little Birdie. I dzisiaj chciałabym Ci pokazać, co takiego wybrałam sobie w tym sklepie. Paczka jak zawsze jest zapakowana w papier. Jest to, Zielone Koty bardzo zwracają uwagę na to, że dbają o ślad węglowy, dają mało wypełniaczy, stosują papierowe taśmy i starają się jak najmniej folii dawać, ale każdy klej, każde medium jest zapakowane w foliówkę, żeby nic się nie uszkodziło w czasie transportu. I już pokazuję, co jest w środku. Zawsze jest kartka z zamówieniem, z odhaczonymi rzeczami. Dziewczyny świetnie to sprawdzają. Mi się nigdy nie zdarzyła jakaś pomyłka. Są pozaznaczane rzeczy, które ja zamówiłam i które są włożone do paczki. I już patrzymy, co jest dalej. Może wyciągnę wszystko z pudełka. I pudełko zabiorę, żeby tam nie szeleściło. Kwiatki to są takie piękne kwiaty. Te są dosyć duże. One mają, myślę, że około 5-6 cm, są też mniejsze. Duże kwiaty, myślę, że one będą świetnie się nadawały do LO czy do jakichś większych projektów. I to są takie bardzo jaśniutkie, myślę, że w kolorze kości słoniowej kwiaty z ciemnymi brązowymi środkami. Tutaj mam przepiękny zestaw pastelowy, róż, fiolet, taki lila i mięta plus krem. Mięta oczywiście ta skrapowa mięta, która troszeczkę się różni od tej takiej rzeczywistej. I tu są przepiękne róże i pączki w różnych wielkościach, w różnych kolorach. Bardzo ładne kwiaty. Mam jeszcze takie trzy paczuszki. Tu jest cały zestaw róż w różnych odcieniach i w różnych wielkościach. Są mniejsze, większe pączki, ale one są takie pięknie nabłyszczane. I pod spodem są też listki. Nie wiem, czy zobaczymy, ile jest ich w opakowaniu.
Chyba nie jest napisane, ale jest ich naprawdę dosyć dużo. Te kremowe są tak samo nabłyszczane, one są jak gdyby taką perłową farbką pomalowane, tak samo jak te różowe. I widać, że ten papier jest farbowany, dlatego że jest inny odcień tego i tego. A to ładnie w pączkach wygląda jakiś ciemniejszy kolor. Ten wydaje się bardziej taki naturalny kolor papieru. Bardzo, bardzo ładne kwiaty. One są sztywne, nic się z nimi nie dzieje. Ja kwiaty kocham, więc bardzo je zawsze lubię. I takie małe, drobniutkie kwiatuszki. One mają około centymetra. Są przepiękne do uzupełniania kompozycji. Jest ich dużo w paczce, także starczą na wiele prac. Patrzę, 80 tych kwiatuszków tutaj jest. To jest naprawdę dużo. Czyli tutaj może też będzie napisane. Tutaj jest 20 kwiatków w opakowaniu. W tych tak samo, bo to są bardzo podobne, tylko w innych kolorach. Tutaj mamy 21 kwiatuszków i 7. 2, 4, 6, 7, tak. I 7 kwiatuszków. Myślę, że bardzo ładne kwiaty. Warto zajrzeć do Zielonych Kotów i tam je dokupić sobie do swoich skrapowych projektów. O, tutaj jest zaklejone, żeby one tędy nie wypadły, bo one malutkie by mogły wylecieć. Dokupiłam świecidełka. To są cekiny oczka niebieskie opalizujące od Ewy Argalskiej, inspirowane uczuciami. Już pokazuję, jak one wyglądają. Są takie oczka, które ja lubię dodawać do prac, żeby nadały im blasku. Czy do kwiatów dołożyć je na koniec? Jeszcze jedno oczko. Także takie małe pudełeczko. Cekiny oczka. One są w kategorii cekiny. Wzięłam sobie także klej introligatorski od Asi Szulik. Już mówiłam nieraz, ja bardzo lubię ten klej, on ma świetną, precyzyjną końcówkę. Także dokupiłam sobie, gdyż moje dziecko mi zaczęło podkradać klej do szkoły. Powiedziało, że dużo lepiej się nim klei niż klejem biurowym, który ma na co dzień. W Zielonych Kotach są zazwyczaj gratisy. I ja tym razem dostałam przepiękny gratis. Dziewczyny już chyba wiedzą, co ja kocham najbardziej. Koroneczki, serduszko to bazę serce, dwie sztuki w kolorze kraftowym i tekturki od Snipartu już pokazuję.
Koroneczki używam praktycznie w każdym projekcie, a te są naprawdę bardzo, bardzo ładne. Taka delikatna. Warto zajrzeć do kategorii koronki w Zielonych Kotach i takie różyczki. Dwie bazy serca kraftowe. Walentynki się zbliżają, także będziemy tworzyć. I tekturki od Snipartu. Tutaj jest para młoda ze storczykami. Taka para młoda z balową suknią. O, i piękne gałązki. Gałązki zawsze się przydają w kompozycji do uzupełniania jej. To położę na bok. I przechodzimy dalej. Tutaj mam kosteczki 3D. Ja najczęściej z nich korzystam. Praktycznie teraz tylko z nich korzystam, ale taki moment nastał, że zabrakło. I kupiłam tutaj 1 mm, to są kosteczki z Lemon Craft i kupiłam 2 mm od Scrap Boysów, także będę je też sprawdzać, bo już tych milimetrowych nie było. Także będę z tych kosteczek na razie korzystać. Tutaj mam pakiet tekturek, już tekturkę komunijną z Kreatywnej Pracowni. Bardzo ładny ten jest wzór. To są listeczki, które ja wybrałam ze Snipartu. I dziewczyny mi w gratisie dołożyły kolejne listeczki, także się cieszę bardzo. Takie piękne zawijasy do uzupełnienia kompozycji. Kolejne komunijne już wzory z gołąbkiem. I kolejne listeczki. Także listeczki i komunie i śluby przed nami. Do tego dobrałam sobie stemple z Craft and You Design. To są stemple środki do kwiatków. Ja na urodziny dostałam maszynkę do robienia kwiatów z bawełny i teraz właśnie uzupełniam swoją pracownię o takie rzeczy. Zauroczyły mnie papiery. Papiery bardzo lubię, papiery wykorzystuję na co dzień i te stamperiowe bardzo mi się spodobały w kolorystyce. Także będę je testować, sprawdzać, tworzyć z nich. Wybrałam bloczek 20 na 20, one są co prawda 190 gram, no ale w takim układzie trzeba zadbać o dobrą bazę. Ja korzystam z baz rzeczy z papieru, one mają 300 gram, są sztywne, więc myślę, że dadzą radę. Bardzo ładne są te arkusze, bardzo, bardzo mi się podobają. To takie serduszko i elementy do wycięcia, jakieś etykiety. Będę testować. I mam ostatnią paczkę.
Bazy serce białe. To są właśnie bazy z rzeczy z papieru. Myślę, że to jest ten sam wzór, więc te też są rzeczy z papieru. I wzięłam sobie chyba 10 tych serc. Rameczkę na zdjęcia 9 na 13. Ja już mam taką rameczkę na zdjęcia 10 na 15. Nawet tutaj mam kawałek, bo tutaj dużej brakuje i jest tylko mała. I teraz sobie dokupiłam tą mniejszą. To jest nosidełko do boksa, do Exploding Boxa, żebym ja już nie musiała robić ich sama. I tutaj je złożymy i tutaj wsadzamy boksa. Do tego są pudełka z okienkiem, te, które najbardziej lubię, żeby było widać pracę w środku. I one są w dwóch wysokościach, jedne są wyższe, drugie są niższe. I to tyle z moich zakupów. Jestem ciekawa, który produkt najbardziej Ci się spodobał, najbardziej zaciekawił Cię, czy to są wykrojniki, czy takie rzeczy, które się używa na co dzień w pracy skraperki, czyli kosteczki, kleje, czy może kwiaty, koronki, a może tekturki. Daj znać w komentarzu, co najbardziej przykuło Twoją uwagę. Dziękuję i pozdrawiam, do zobaczenia.